Wynikiem trzy do zera zakończył się pierwszy w tym sezonie mecz tenisa stołowego, jaki rozegrany został w Działdowie w niedzielę trzynastego września pomiędzy Dekorglassem Działdowo a Uczelnią Państwową z Zamościa. O szczegółach mówi trener Dekorglassu Jiří Vrablik.
Po długiej przerwie wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, bo zawodnicy nasi nie grali dużo, długo czasu meczów i, i zawsze jest ten pierwszy mecz taki, taki trudniejszy dla, dla zawodników. Widać było, że każdy nasz zawodnik tam w pierwszym secie miał problemy, trochę był sztywny, ale potem widać, że było już lepiej. No, pierwszy mecz to Kuba Diaz z Litwin, Litwiniuk. Dla, dla Kuby, no, jak mówiłem, to pierwszy mecz za, za, za drużynę Działdowo u nas. W pierwszym secie widać było, że sztywny, nie, rusz, nie ruszył się tyle, tyle jak powinien, ale, ale dał radę, wygrał, skoncentrował się i potem, potem już spokojnie, spokojnie wygrywa ten mecz. Już, już grał i do przodu backhandem, który jest jego, jego mocną, mocną stronę i jestem zadowolony, że już nie dał żadną szansę przeciwnikowi, żeby, żeby mieć problem w tym meczu. Drugi mecz to Wei Xiao zagrał z obrońcą z Grecji. Jest to mistrz, aktualnie mistrz w Grecji. Wiedziałem, że nie będzie łatwo. A w pierwszym secie Wei trochę nie czytał rotację przeciwnika, ale już od, od, od połowy pierwszego secie wiedziałem, że, że Wei już czuje to wszystko i, i rusza się i ten jego forehand jest znów taki mocny, jak, jak go znamy. A, a muszę, muszę go pochwalić, że, że naprawdę zagrał super mecz, bo nie było to łatwo. Nie był, nie był łatwy ten mecz. Grek dobrze bronił, a on taktycznie, taktycznie tak jak, tak jak ustaliliśmy przed meczem, naprawdę cały mecz wytrzymał i grał, że tam musi do środka pierwszy i potem szeroko zagrać i, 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 to, i to robił. I jestem bardzo zadowolony z, z jego gry. A trzeci pojedynek to już prowadziliśmy dwa do zera. Andrzej Gacina, nasz nowy zawodnik, mógł zagrać spokojniej trochę, ale sam to znam, jakie to jest. No, znów, znów ten pierwszy set był trochę, e, trochę zdenerwowany. E, grać po takiej przerwie jeszcze, jeszcze z obrońcą, który, którego nie zna, nie jest łatwo. E, muszę, muszę się przyzwyczaić na tej, na tej rotacji tego, tego obrońca, ale już od drugiego setu widać było, że już, już to jest Andrzej, e, który, który, który z nami podpisał kontrakt. Grał, grał tak jak powinno być, tak jest.
On, on gra trochę inaczej niż Wej. Wej, Wej gra szybki topspin na obrońcę, on gra odwrotnie, on gra taki wolny topspin, wolny topspin i czekał na szansę i dopiero potem zagrał szybko. Tak grał, wiedziałem, jaki tak grał jeden mecz z Gionisem, który jest, który jest lepszy od, te, od tego Greka, a mm, widać było, że, że jest, jest to jego gra i jestem ciekawy w, w następnych meczach z obrońcą, jak, jak on, on będzie grał. Um, no, jestem, jak mówiłem, okej, jestem zadowolony, bo naprawdę pierwszy, pierwszy mecz w sezonie zawsze jest trochę trudniejszy, a, a jestem, jestem zadowolony, że tylko jeden set przegraliśmy i, i widać było, że chłopacy są na tom dobrze, mają formę, drużyna się wspiera wzajemnie, atmosfera jest dobra. Mam nadzieję, że tak będzie dalej.
W najbliższy wtorek piętnastego września Dekorglass Działdowo zmierzy się na wyjeździe z Palmiarnią Zielona Góra.